Witam wszystkich, tutaj MariukoGames i kontynuujemy ostatni odcinek z Zagrajmy w Final Fantasy XV, w którym to rozpoczęliśmy, to trudno powiedzieć, rozpoczęliśmy. W każdym razie chcemy dotrzeć do Ramuha, Summona Ramuha i rozpocząć jego trial i zobaczyć, na czym on będzie polegał. Oczywiście opisałem to poprzednio, część pierwsza wyzwania Ramuha. Zobaczymy, czy dojdziemy dzisiaj do niego, czy nie. Powiedzcie, jesteście gotowi na to? Bo ja tak. A wy? Okej, dawajcie, lecimy do gierki. Okej, jesteśmy tutaj. Zabłądziliśmy w tej jaskini lodowej. Zaatakowały nas impy i mieliśmy ogólnie problem, żeby pójść gdzieś dalej. Ja nadal, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia dlatego, gdzie iść, w którą stronę, czy się cofać do tych elektrycznych piłeczek, czy duszków. Nie wiem, o co tu chodzi. Tu jest coś, że muszę coś z tym zrobić, ale co to konkretnie nie wiem. Enter Fascia Hall and touch the third runestone. Jakby nie wiem, no ten trial to jakby nie było to w ogóle. No to było jeszcze dużo dalej stąd. Magic Flask. No to tak wygląda, jakby to w ogóle nie było tu. Coś mam zrobić, ale nie do końca wiem, o co chodzi. Też nie za bardzo wiem, jak się stąd wydostać. Czy w ogóle jest taka możliwość się wydostać. To też jest dobre pytanie. Dobra, pokonane. Okej, tylko pytanie. My się stąd chyba nie wydostaniemy, co? Sorry. Przepraszam bardzo, ale muszę wyciszyć dźwięki w telefonie. <clears throat> Dio Tempest.
Gladio got.
Crimson Ore. Jest 2. Dobra, udało nam się to jakoś pokonać. Thieves Way. Drogą złodziejaszków. Znaczy droga złodziejaszków. Tylko jak się stąd wydostać teraz, to jest pytanie idealne. Bo nie za bardzo się z powrotem. Wyszliśmy stamtąd, z tej jaskini. I lecimy zupełnie gdzie indziej. Wygląda na to, że faktycznie się pomyliłem. Nie wiem w sumie po co ja tam wchodziłem. <laughs> Bo jeżeli chodziło o misję główną, to raczej nie tędy droga. Zagłębiłem się tam, kurczę. Niemalże tam zginąłem kilka razy w poprzednim odcinku. Tylko po to, żeby się okazało, że to jednak nie jest to miejsce, co powinno być. No trudno, błędy się robi, jak mi powiedziała ostatnio moja klientka, jak pracowałem w Biedronce, że błędów nie popełnia tylko ten, co nic nie robi. Więc no w sumie podpisuję się teraz pod tym, błędów nie popełnia tylko ktoś, kto nic nie robi. Lecimy dalej. Już jest ciemno i za chwilę może coś tutaj na nas wyjść. W ogóle jesteśmy na terytorium czegoś. O, jest znowu te.
The hunt is on.
No te cipki. Serio. Dobra, nie chcę mi się z wami walczyć, lecę dalej. Dobra, jak tak sprawdzacie sprawę, no to muszę was zabić w takim razie.
Never miss!
Nie trzeba było mnie atakować, trzeba było mnie zostawić w spokoju.
And up we go.
Wtedy może byście przeżyły. Czy tam przeżyli, nie wiem, czy to samice, czy samice. W każdym bądź razie zginęły, zginęli z naszych rąk. Lecimy dalej. To jest tutaj jakaś fosa i tego się kurczę nie da przejść. Fosa czy nie wiem w sumie co. Ale kurczę, mam z tym problem. Tutaj co? Murek, którego się nie da przeskoczyć? Serio? No ty jesteś księciem, powinieneś umieć przeskakiwać murki.
A nie ma tutaj żadnego chocobo, żeby można było skorzystać z niego.
On your left!
O co tu chodzi? Kurczę, dlaczego nie można się normalnie przedostać? Tylko najpierw spotykamy jakąś przegrodę, później drugą przegrodę w postaci muru.
That was my first time flying a ship like that. One more item to
Teraz o dziwo dochodzimy jeszcze, kurczę, do głównej drogi. O co chodzi? Kurde, gdzie ja jestem? W dupie. Się to zaczyna irytować, szczerze mówiąc. Gdzie to może być? Bo tutaj to pokazuje wielką skałę. Jakbyśmy to obeszli obiegi dookoła, to nie wiem, co to jest. Może jakaś woda czy coś, nie wiem. Ale to tak wygląda to, jakby to było mniej więcej gdzieś tam w tej jaskini, z której <laughs> właśnie niedawno tu wyszliśmy, co mnie szczerze mówiąc trochę wpienia, bo wygląda to na to, że będziemy musieli tam jednak wrócić i coś pokombinować innego. Tylko co? Bo przecież tam się nigdzie nie dało przejść.
Imperials above us! Thanks.
Fencer's Anklet.
Dodatkowo wygląda to tak, jakby to było gdzieś niżej, pod nami. Dobra, wiecie co, zrobimy chyba tak, że po prostu ja to przesunę do momentu, w którym faktycznie powinniśmy być.
The king's calling.
Okej, witamy się z powrotem. Mam nadzieję, że teraz już na pewno jesteśmy w dobrym miejscu. Niepotrzebnie w ogóle stąd wychodziliśmy, jednak to jest, byliśmy w dobrym miejscu od początku. Tylko musieliśmy pokonać potworki, które stąd wyleciały w poprzednim odcinku i po prostu lecieć dalej. Więc tak jak mówię, niepotrzebnie w ogóle stąd wychodziliśmy. I też nie musieliśmy pokonywać tych elektrycznych stworków, tylko po prostu, przepraszam bardzo, trochę poczekać, aż jakby będzie można po prostu przejść dalej. Więc okej, jesteśmy w odpowiednim miejscu.
Guys, wait!
Myślałem, że trochę dłużej mi to potrwa.
What was that sound?
Coś woła pomoc? Jakaś naga, noga?
What happened? Hey, you all right? <clears throat> Over here.
Tutaj też się nie da przejść, więc w sumie nie kumam, o co chodzi, szczerze mówiąc.
Prompto, are you okay?
No, I'm not okay! This place is literally the worst!
A, czekaj, on tu gdzieś spadł, tak?
Why did it have to be a snake? That thing ah!
Gdzie on niby jest?
They just keep coming. Then we keep sending them back.
Not good, not good, not good.
Nawet nie zauważyłem, co się z nim stało. Czy on gdzieś zleciał?
You all right?
That's it. I quit.
Pojęcia nie mam.
Yeah.
No, tu jest. <laughs> Lol.
Knock him dead.
Everything okay? Come on, stay with me.
Don't just stand there.
Nie w tą stronę. Gdzie lecisz, kurna? Tam został wróg, a ty lecisz gdzieś dalej w piczkę. To irytujące. Nie was tu jeszcze ma być. Jakie są wasze zamiary?
What's the idea?
Apologies.
Przyleciała to cholerna elektryczna kretynka.
I think Gladio might be poisoned.
Yeah, this is great.
Excuse me?
Pokonani. Przynajmniej tak mi się wydawało.
Is it just me, or is it getting harder to see?
Not quite what I had in mind.
Gdzie jeszcze? Mind Flayer. Co tu jest? To coś mnie złapało. Cholerny świat. Cipka głupia.
Looks like he lost his marbles.
Prompto. Do what you can.
No time for a nap. You're alive there. Yeah. My hands are getting a little clammy.
Look at you. This one's just for you.
Not right. I think he
Mind Flayer nie żyje. Co jest? No dobra, jeden zginął, drugi się pojawił. Ekstra. To było ładne. Muszę przyznać. To jest gorsze.
He's out of his mind.
Prompto, you're up!
Oh, hi there, opening.
All right.
I owe you one.
Dobra, ta mocna siekiera jest dobrą bronią,
You're on fire today.
Not good to throw things in the dark.
ale jednak dużo czasu zabiera, zanim uderzymy w przeciwnika.
Right here.
Więc on może się już ulotnić, jak się wyrażę. Coś jeszcze tutaj na nas czyha, tylko nie widzę gdzie.
Are we doomed? Pretty sure we're doomed.
Coś jest.
Nice knowing you guys.
Hobgoblin level 20.
There's no room to swing a sword in here.
Let's make sure we hit the bad guys.
Tak, na taką dużą odległość wali? Serio?
Certainly didn't expect this much trouble. It's nice knowing you guys.
O.
I needed that.
One false move and we're done for.
Just keep it together, Prompto.
I need attention.
What?
Dobra, pokonany.
No walk in the park.
Ofensywa A+, fajnie.
Last thing I need now. Eyes peeled, mouth closed.
Prompto, lend Noct a hand.
Okay, I'll be right there. Noct!
Jesteś, no to jest strasznie słaby, jak na księcia. No możemy tego zebrać podczas walki, tak?
Iggy, look out. Affirmative.
You're out!
Spadówa. Mówiłem coś.
I'm dying of thirst here.
I'm starving to death. And yet we're all very much alive.
Pick up. Debased banknote. Okej, znaleźliśmy kasę w jaskini, co tam?
Find out, man.
Ktoś na pewno był jakiś podróżny z Ameryki i zostawił jakiś banknot. Niestety nie został jeszcze rozerwany na strzępy przez te potwory żyjące tutaj, ale ważne, że coś jest, jakaś pamiątka pozostanie po... Nie tylko pamiątka skórna w postaci blizn po walkach z potworkami, ale jeszcze zdobyliśmy amerykański banknot.
Cool it.
Więc w sumie opłacało się, nie? Dobra. Dosyć duże miejsce, ale jak znacznik nam mówi, że mamy iść w tą stronę, więc raczej w nią pójdziemy. No chyba, że możemy poeksplorować i zobaczyć, czy to w sumie zaprowadzi nas w to samo miejsce, tylko po prostu obszerniejszą drogą, czy nie do końca. Zawsze można poeksplorować, zawsze lubiłem eksplorować, a jakoś w tej grze, kurczę, jakoś mi się nie za bardzo chce, nie wiem w sumie czemu. Ładnie zrobiona jest ta gra przecież, dosyć ciekawa. A przecież nie jednej grze się dymało wszędzie z buta, więc nie wiem, czy mam tutaj problem.
Or leave something far more dangerous in. No dice, budge.
Doors locked.
For every lock, there exists a key.
Or like a magical key that can unlock any door, like from the video games.
Or that.
Video games. <laughs> To było ciekawe, co powiedział Prompto. W sumie to nawet zabawne. Powiedział na temat gier komputerowych, a co to jest innego? Może nie komputerowe, ale konsolowe, ale tak czy siak video game, tak? Więc jak już tak nawiązał, to na pewno jest gdzieś klucz. Klucz powinien jest po tej stronie.
See? I told you! There she is!
O, w dupę.
That's her! Do something, not!
Wąż.
Don't ask me, do it yourself.
Level 30. Naga. A, to ta naga, co wcześniej usłyszeliśmy jakby.
Oh, whatever that is, it's disgusting.
Quit your crying.
It is.
Don't you think you're a little close? Keep your distance.
This doesn't look too good.
Bring it on.
Żabki?
We don't have time for this.
A że ja jestem teraz żabą. Aha, okej, lol. Dobra, nie ogarnąłem. Curse Toad. Curious Toad.
Back with us?
Somebody help me out. Thank you.
Happy to have you back.
The Army Girl.
One last push should suffice to finish them.
Ha! We took it down. We took it down. Udało się. Jeszcze żyjemy. W sumie to chciałem skłamać, że wiem, o co chodzi, aczkolwiek nie mam tego pojęcia. Ale okazało się, że to była zła opcja.
If it's anything like her.
W sumie to nie wiem, czy jakbyśmy brali tą drugą, to to coś by dało.
Do you guys see anything?
I czy uniknęlibyśmy walki? Szczerze wątpię.
Up.
Bo jednak przeciwnik to przeciwnik, nie odpuszcza zbyt łatwo i szybko, nie?
That's the last runestone.
Oh, finally.
All right, you're...
Touch. Udało się w końcu. No. Ramuh. Jakie oczy różowo-fioletowe. Trail of Ramuh. Exit the cavern.
This is it. The power of the storm.
I expected more fire and brimstone.
Some gods are friendlier than others, I guess.
But not all of them. Poor Luna.
Perhaps you'd better console her in person.
Just a boat ride away.
Lose that scowl along the way.
Will do.
Noctis acquired the mark of the Four Guardian, a symbol of Ramuh's favor. Okay. Return to the entrance? Yes. Więc zajebiście, udało się to zrobić. Myślałem, że będzie, nie wiem, walka z Ramuchem, że coś takiego nas bardziej czeka, a Nie było czegoś takiego. Jedyne co było, to walka z dziwnym wężem na sam koniec. No jest, jeszcze nie ogarnąłem tego klucza do tamtych drzwi, nie wiadomo co one tam skrywają. Nie wiem też gdzie szukać tego klucza, no bo jakby nie było, miejsce jest dosyć obszerne. Za chwilę się zobaczymy. Miejsce jest dosyć obszerne i nie wiem w sumie gdzie tego szukać. Może poszukam tego samotnie poza kamerą, że tak to nazwę. Jestem pewien tego, że jakiś potwór ma to w sobie, <laughs> że tak to nazwę kolokwialnie. Czyli będę musiał zabić jakiegoś potworka, żeby zdobyć ten klucz. To jest moje jedyne wytłumaczenie na to, jak zdobyć ten klucz. I co dla większości graczy jest raczej oczywiste, że no, inaczej nie ma możliwości, tak? Jak to było w Crisis Core Final Fantasy VII Reunion, była też jaskinia, ale były też skrzynie. Tutaj skrzyni nie ma, więc trzeba sobie poradzić w bardziej prymitywny sposób, czyli zabijając potworki. Problem w tym, że w tej jaskini jest dużo potworków, bo jaskinia jest obszerna. Bardziej obszerna niż myślałem, że jest. Więc no, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja mam nadzieję, że spodobał Wam się ten odcinek, że dacie łapkę w górę. Trochę było niepotrzebnego łażenia na początku tego streamu, co ja pieprzę, tego filmu chciałem powiedzieć. Trochę niepotrzebnego biegania tam było na samym początku. Niepotrzebnie w ogóle wyszedłem z tej jaskini i biegałem wokół, dookoła Wojtek. Dobrze, że się przyjrzałem temu znacznikowi na mapie. Gdyby nie to, to bym <laughs> może pobiegł tam dookoła i szukał wejścia. A wystarczyło wejść tam do tej jaskini, przy tej luce postać trochę, poczekać, aż się załączy, tak się wyrażę, możliwość przejścia i tyle. Więc w sumie to nie było aż takie trudne do ogarnięcia, ale mi trochę to zajęło. Odcinek może nie będzie zbyt taki długi, jak zazwyczaj u mnie są te odcinki długie. Będzie trochę krótszy, ale mam nadzieję, że będzie trochę ciekawie. Myślę, że gra nam da jeszcze więcej ciekawych rzeczy, ciekawych zwrotów akcji, w ogóle akcji, którą ja oczywiście pokażę na kolejnych filmikach, do których obecnie serdecznie zapraszam i żegnam się z wami. Do zobaczenia.